Cześć, witajcie w nowym filmie. Widzę, że się zastanawiasz, jak rzeczy inne niż deszcz i śnieg mogą spadać z nieba. Ale kiedy badałem ten temat, znalazłem wszystkie rodzaje dziwnych wydarzeń, gdzie różne rzeczy spadały z nieba. Niektórych z nich nie będziesz się spodziewać i ciężko w nie uwierzyć, ale one naprawdę się wydarzyły. Dziś pokażę wam dziesięć z nich. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer dziesięć. Kentucky Meat Shower to wydarzenie z trzeciego marca tysiąc osiemset siedemdziesiątego szóstego roku, w którym kawałki czerwonego mięsa nagle znikąd zaczęły spadać z nieba. Mieszkańcy Kentucky życzyli sobie, aby był to deszcz steków lub mięsa z grilla, ale nie, niestety było to surowe mięso. Do dziś naukowcy nie mogą ustalić, skąd się wzięło. Kawałki mięsa o wielkości około pięciu centymetrów spadały głównie na farmę pani Crouch. Tego dnia sprzątała ona swój ganek, gdy nagle stała się świadkiem tego tajemniczego wydarzenia i pomyślała, że może to być znak od Boga. Mieszkańcy miasteczka byli tak oszołomieni tym niewyjaśnionym zjawiskiem, że niektórzy z nich postanowili spróbować mięsa. Niektórzy twierdzili, że smakowało jak wołowina, inni, że musiała to być jagnięcina lub mięso jelenia. Inni naukowcy twierdzą, że mogło to być kilka ptaków, które nie czuły się dobrze i zwymiotowały mięso, chociaż nigdy nie zostało to udowodnione. Numer dziewięć. Normalnie śnieg, który spada z nieba, ma białawy kolor, ale śnieg o różnych kolorach jest prawdopodobnie czymś, o czym nigdy nie słyszeliście. Ten dziwaczny moment miał miejsce w dwa tysiące siódmym roku na Syberii, kiedy to przez wiele dni padał pomarańczowy śnieg. Ale mówi się, że zdarzyło się to nie tylko na Syberii, ale także w innych pobliskich miastach. Zjawisko objęło obszar tysiąca pięciuset kilometrów kwadratowych i dotknęło około dwudziestu siedmiu tysięcy mieszkańców. Doniesiono, że śnieg miał zapach i był oleisty. Po dokładniejszym zbadaniu naukowcy odkryli, że śnieg zawierał czterokrotnie więcej żelaza niż normalnie, ale podobno nie był toksyczny. Przyczyna była niejasna, choć niektórzy twierdzą, że musiała być skutkiem wystrzelenia rakiety lub wypadku nuklearnego. Ale większość uważa, że prawdopodobnie musiało to być spowodowane zanieczyszczeniem przemysłowym. Kolorowy śnieg występował również w różnych częściach świata. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym dziewiątym roku w Betlejem i w Pensylwanii raz padał żółty śnieg, a w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku w Alma w Colorado padał różowy śnieg. Raz w Kazachstanie był nawet czarny śnieg. Numer osiem. Czy kiedykolwiek słyszeliście o Blue Ice? I nie, nie mówię o kolorze lodu, który jest niebieski. W rzeczywistości niebieski lód to zamrożona mieszanina, która wycieka z toalet na komercyjnych samolotach, gdzie ludzie idą załatwiać swoje potrzeby. Ze względu na dużą wysokość woda zostaje zamrożona i staje się lodową kulą, która jest nazywana niebieskim lodem. W dwa tysiące osiemnastym roku blok niebieskiego lodu spadł w wiosce Haryanie w Indiach. Kiedy mieszkańcy wioski nagle usłyszeli głośny łomot, pospiesznie poszli sprawdzić materiał, który spadł z nieba. Byli przekonani, że jest to coś obcego. Niektórzy z nich zabrali nawet kawałek niebieskiego lodu do domu, gdzie trzymali go w lodówce. Myślę, że możecie sobie wyobrazić, jaka była ich reakcja, gdy zdali sobie sprawę, co to właściwie jest. Linie lotnicze zwykle nie mogą odprowadzać swoich odpadów toaletowych do atmosfery, ale niestety czasami przecieki zdarzają się celowo. Numer siedem.
Jeśli nie lubisz pająków, to ich deszcz powinien być prawdopodobnie twoim najgorszym koszmarem. I tak, według ekspertów deszcze pająków naprawdę istnieją. Deszcz pająków raz miał miejsce w regionie Atherton Tableland w Australii, gdzie mieszkańcy byli świadkami milionów pająków spadających z nieba. Po tym wydarzeniu na domach i w ogrodach ludzi można było zobaczyć mnóstwo pajęczyn i pająków. Według jednego z badaczy takie zachowanie pająków nazywane jest baloniarstwem. Pająki wspinają się na wysokie miejsca, następnie wypuszczają jedno lub więcej pajęczyn, pozostawiając je prądom powietrza i unosząc się wszędzie. Podobno zaobserwowano to u kilku gatunków pająków, tylko tyle, że niecodziennie widzi się miliony pająków razem latających. Jednak dzieje się to tylko w grupie, gdy pająki należą do tej samej kolonii lub gdy są zmuszone do poruszania się przez pogodę. Numer sześć. Kolejna historia pochodzi z Syberii, gdzie ludzie byli zdumieni, gdy nagle zobaczyli złoto i srebro oraz kilka diamentów spadających z nieba. Stało się to piętnastego marca dwa tysiące osiemnastego roku, kiedy samolot towarowy po starcie musiał zatankować na lotnisku w Jakucku. Samolot towarowy przewoził dziewięć i trzy dziesiąte tony złota, platyny i diamentów. I tak, były to prawdziwe sztabki złota wydobyte w kopalni Kupol w rosyjskim regionie Czukotka. Podczas startu nagle otworzyły się drzwi ładunkowe, co spowodowało, że wszystko wyleciało na zewnątrz i spadło na ziemię. Samolot towarowy miał na pokładzie ładunek łącznej wartości trzystu siedemdziesięciu ośmiu milionów dolarów. Na szczęście technicy byli w stanie zawrócić samolot na lotnisko. Można by pomyśleć, że ludzie próbowali zabrać metale szlachetne, które spadły na ziemię, z powrotem do swoich domów. Ale według rzecznika firmy wydobywczej cały ładunek został podobno odzyskany. Numer pięć. Jeśli już myśleliście, że to dziwne, że pająki mogą spadać z nieba, to co powiesz o wężach? piętnastego stycznia tysiąc osiemset siedemdziesiątego siódmego roku gazeta w amerykańskim mieście Memphis napisała o dziwacznym incydencie mówiącym o opadzie węży. W tamtym czasie wiadomość ta stała się bardzo kontrowersyjna. Według gazety Memphis nawiedziła silna ulewa, a węże mogły zostać wzniesione przez powietrze. Węże były głównie pończosznikami, które mają około trzydziestu centymetrów długości. Według opowieści tysiące spadły z nieba i pokryły kilka chodników, rynien i ogrodów. Ale historia staje się jeszcze dziwniejsza. Z jakiegoś powodu deszcz węży przeniósł się tylko na obszar dwóch przecznic i trwał około piętnastu minut. Inne historie mówią, że to nie węże, ale duże robaki spadły z nieba. Do dziś nie wiadomo, jak mogło do tego dojść. Czy masz jakiś pomysł? Daj nam znać w komentarzach. Numer cztery. Biblia opisuje deszcz krwi, ale najwyraźniej występuje on również w obecnym świecie. W przeszłości nasi przodkowie mówili, że deszcz krwi był złym omenem lub ostrzeżeniem od bogów. Jednak według naukowców, którzy przeprowadzili swoje badania, krwawy deszcz występuje z różnych powodów. Czasami jest to spowodowane tym, że czerwony pył miesza się z formacjami chmur. Innym razem dzieje się tak, gdy zarodniki alg mieszają się w powietrzu. Ale najbardziej tajemnicze wydarzenie deszczu krwi wydarzyło się w dwa tysiące osiemnastym roku w Chocó w Kolumbii. Podobno padało krwią przez około pół godziny rano w społeczności La Sierra. Ksiądz, który mieszkał w okolicy, podobno powiedział, że czerwony deszcz był rzeczywiście krwią. To wydarzenie niestety do dziś pozostaje wielką tajemnicą. Numer trzy.
Mieszkańcy La Union w Yoro, Honduras czują się bardzo błogosławieni, ponieważ każdego roku na przełomie wiosny i lata z nieba spada deszcz ryb. Mieszkańcy nie muszą więc chodzić do sklepu po ryby, ponieważ co roku dostają ryby za darmo, które spadają z nieba. Ponieważ mieszkańcy są bardzo zadowoleni z tego niewyjaśnionego wydarzenia, co roku odbywa się festiwal o nazwie Lluvia de Peces, co dosłownie oznacza deszcz ryb. Wielu naukowców zainteresowało się tym corocznym zjawiskiem, ale do tej pory nie udało im się ustalić jego prawdziwej przyczyny. Według niektórych teorii ryby są przenoszone przez silne wiatry lub trąby powietrzne, które nadciągają z nad Oceanu Atlantyckiego oddalonego od miasta około dwieście kilometrów. Jednak dla mieszkańców deszcz ryb jest po prostu cudem. Wierzą, że to ręka Boga daje im te ryby. Numer dwa. Pewnej nocy w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku w Punta Gorda na Florydzie padało bez przerwy, a kiedy nadszedł ranek, deszcz zniknął, ale tajemnicze, białe piłeczki golfowe pozostały leżące wszędzie dookoła. Mieszkańcy byli bardzo zakłopotani i nawet szeryf i lokalny departament policji nie mieli pojęcia, dlaczego wokół było tak wiele piłeczek golfowych. Jedyne, co mogli zrobić, to pozbierać piłeczki golfowe z ziemi. Podobno leżało tam tak wiele piłek, że ludzie wypychali nimi swoje torby. Uważa się, że w nocy nadeszło tornado i zabrało ze sobą piłki golfowe. Mimo że z klubu golfowego nie zginęły żadne piłki, pola były nimi usiane. To oczywiście czyni to wydarzenie bardzo dziwnym. Numer jeden. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku zamiast kropli deszczu mieszkańcy Oakville City w stanie Waszyngton otrzymali półprzeźroczyste kleksy. Jednak deszcz kleksów nie padał jednorazowo, gdyż zdarzyło się to sześć razy w ciągu trzech tygodni. Policjant o nazwisku David Lacey był na patrolu, kiedy pojawił się pierwszy kleks deszczu. Myślał, że to zwykły deszcz, ale kiedy użył wycieraczek, zdał sobie sprawę, że deszcz przykleił się do szyby jego samochodu. Według kilku raportów dziesiątki ludzi, psów i kotów rzeczywiście z tego powodu zachorowało. Inni ludzie mieli zawroty głowy i mdłości przez pewien czas, a niektórzy z nich musieli zostać zabrani do szpitala. Eksperci znaleźli również bakterie w tych plamach i uważa się, że mogły składać się one z ludzkich białych krwinek. Tak więc jest to również bardzo dziwne wydarzenie, które nigdy nie miało jasnej odpowiedzi. Czy kiedykolwiek widzieliście coś dziwnego spadającego z nieba? Dajcie nam znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się filmik, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które zrobiliśmy, kliknij w jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.